W sprawach zawodowych, ale i sportowych poruszamy się po wielu krajach i wielu kontynentach. Członkowie mojej ekipy i pracownicy firmy muszą posługiwać się wieloma językami. Nie wszystkimi potrafimy posługiwać się sami. Musimy tłumaczyć dokumenty, rozmowy, korespondencję. Mamy wiele potrzeb, które od już dobrych kilku lat skłaniają nas do coraz szerszej współpracy z firmą Summa Linguae z Krakowa. Krzysztof Zdanowski, jej lider, nie tylko dba o to, żeby dobrze nas obsługiwać, żeby rozszerzać ofertę, ale przejmując kolejne firmy, dokonując akwizycji, dba o jakość ich pracy. Współpracujemy więc w coraz szerszym zakresie. Również podczas zawodów czy podczas negocjacji biznesowych bardzo często korzystamy z usług Summa Linguae. Dlatego kiedy dowiedziałem się o planach najpierw akwizycyjnych, a później debiutu na New Connect, bardzo się ucieszyłem, bo wiem, że wsparcie kapitałowe pozwoli Krzysztofowi rozwinąć firmę jeszcze bardziej, że kolejne akwizycje i rozwój organiczny rozszerzą jeszcze zakres usług, będziemy mogli jeszcze sprawniej i w jeszcze szerszym zakresie współpracować. Krzysztof Zdanowski jest liderem, którego w pełni popieram. Jest takim życiowym dakarowcem. To nie człowiek, który patrzy na to, żeby w pierwszej kolejności zarobić i schować ten zysk gdzieś do kieszeni, tylko żeby reinwestować zarabiane pieniądze, żeby rozwijać firmę, żeby iść cały czas do przodu i żeby i jakość, i zakres usług były coraz szersze. Dlatego z przyjemnością myślę o tym, że będziemy nadal współpracować i z nie mniejszą, a może nawet większą radością popieram wejście firmy Krzysztofa Zdanowskiego, Summa Linguae, na rynek New Connect, bo wiem, że będzie mógł ją dzięki temu jeszcze lepiej rozwijać. Rafał Sonik, 2015.